Dzień dobry, szanowni państwo. Witam serdecznie. Trochę z ręki, ale zaraz będziemy zmieniali. Taki mały bonusik. Żeby nie było, że nic innego nie ma. A mówiłem, że będzie. Się ręka mi trzęsie, także się nie przejmujcie, ja zaraz zamontuję na... Na szybie to będzie troszkę inaczej. Witam serdecznie, dzień dobry. Znaczy, no, praktycznie i tak wiadome jest to, że w dziewięćdziesięciu procentach to i tak zobaczycie później w razie W. Ale, ale już sobie będzie. Nie będę czytał komentarzy, bo jestem w samochodzie i będę prowadził, więc to z góry wam mówię, żebyście też nie mieli mi za złe. No ale potem się odniosę, czy coś jakieś ważne i w ogóle. Dobrze, żeby temu się troszeczkę stała zadość. Ja tutaj sobie to zamontuję. Boże, jak świeci to słońce. Nie wiem, widać chyba, nie? <laughs> Doczekałeś się drugiej części live'a. Eee, chyba widać, co nie, szanowni państwo? Jak widać, to bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, ja se ruszam. A jadę generalnie do domu. A to pikanie takie, co, co słyszycie na górze, to jest kwestia, a, jak to się nazywa? Kamery, dashcama. Także y, jedziemy, no to nie jest dużo, bo to nie wiadomo co, ale, ale, ale niedługo się będziemy widzieli na, na live w grze. W A T S-ie. Bo ja będę dzisiaj A T S-a live'ował. Dobry, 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 dobry. Witam, witam. Także dzisiaj się widzimy w live'ie w grze. Za chwilę w A T S-ie. W sumie chyba cały dzień prawie. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście. Także, szanowni państwo, no tak to wygląda <clears throat> jazda po tutejszych drogach. Nie jest nic ciekawego, ale sami możecie ocenić sobie, bo myślę, że kamerowo nawet nie ma tragedii. Se klimę włączę. Kamerowo chyba nie ma tragedii, ale sami będziecie mogli ocenić, jakie są drogi w tym kraju. Tak, no tak, tak żebyście wiedzieli, że tutaj nie ma nic lekko i uwierzcie mi, czy wy widzicie lepiej niż ja, to na pewno. I cały czas informuję, że jadę na automacie, bo mi najwygodniej. Dlaczego? No zaraz zobaczycie dlaczego. Przejadę się. Zawracaj, zawracaj sobie. Także tak to wygląda. Uła, piękna kałuża wody.
I już jakieś roboty drogowe będą robili i już coś będzie znowu zrąbane. Widzicie, to są yellow boxy, właśnie to, co teraz przejeżdżam. I to oznacza, że nie wolno a, na tym się zatrzymywać. Chodzi o to, żeby była płynność. A zobaczcie po prawej stronie, jakie krawężniki są. I druga sprawa jest taka, że no w tym kraju nie potrzeba mieć świateł włączonych w ciągu dnia. Ja mam automatyczne, ja mam to troszeczkę wywalone na to, bo mi się same włączają, jeżeli jest to potrzeba. Także wiecie, tak to wygląda. No i co, no i jedziemy. To są, to są drogi u mnie w Watford, to są drogi, które nie są w jakikolwiek sposób, to nie jest autostrada, to jest tak zwany dual carriageway, czyli droga yy, dwupasmowa, coś ala u nas ekspresówka i ta ekspresówka jest tak naprawdę właśnie w mieście, tak? W większości przypadków. Jeżeli macie dual carriageway, to są w mieście, tak to wygląda. No i tak będziemy jechali, zresztą zobaczycie, jak to... No mówię, no chcę wam też pokazywać trochę takie Anglia, nie tylko i wyłącznie E T S-a, żeby nie było, od razu mówię, że nie czytam waszych komentarzy, bo prowadzę, <laughs> więc no wybaczcie za to, ale no chyba, chyba rozumiecie, że w wypadku nie mam zamiaru, a, wiecie, do dostać, tak? Mandatu, kary czy coś, nie? Także wiecie. Także tak to wygląda. I też fajnie tutaj jest, bo tutaj wszyscy jadą z prędkością czterdzieści, zresztą taka jest nominalna wartość i maksymalna, a już mam pięćdziesiąt. Oczywiście tutaj na, na tej trasie aż tak nikt się tutaj nie przejmuje, bo, bo każdy wie doskonale, że zaraz jest, o właśnie ten tutaj znak, a ten znak oznacza nic innego jak National Speed Limit Apply, czyli siedemdziesiątkę. No i to jest takie jedno z fajniejszych rzeczy, a, gdzie zaraz mamy piękne, cudowne rondo i trzeba zwalniać. Także no to są takie plusy i minusy a, takich dróg. Takich dróg jest bardzo dużo, powiem wam, naprawdę bardzo dużo. Nie będę się wbijał na autostradę. To będzie bardzo krótki live, bo nie widzę tutaj, wiecie, aż takiego dużego sensu, żeby nie wiadomo co, tylko sobie zobaczycie. A jak miałem kilka pytań, jakie są drogi w Anglii i, i tego typu rzeczy, no mniej więcej będziecie widzieli. Będziecie też widzieli, jakie korki mamy tutaj. Także wiecie.
Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy pojechać drogą, która jest zablokowana, a czy nie. Mam nadzieję, że to wszystko jako tako ładnie wygląda i nagrywa. Serdecznie zapraszam oczywiście do pozostawienia lajka. No i Państwo, bardzo mi miło będzie. Zresztą to jest jedna z funkcji. Na live'y, powiem wam szczerze, kiedyś były normalnie dostępne, jak ktoś miał w ogóle kanał. Potem to zmienili, że trzeba było mieć tysiąc subskrypcji, aby właśnie to, tą funkcję odblokować. No i tak to wyglądało. A powiem wam taką ciekawostkę, że e, na przykład, e, tak jak tutaj chociażby, bardzo często na mnie chociażby trąbią e, bez powodu, dlatego że tutaj jest e, bardzo fajny znak, którego mało kto widzi, mało kto go rozumie. Mianowicie tu jest znak dwadzieścia zone, czyli tu się jedzie maksymalną prędkością dwudziestką. No a jednak ludzie nie rozumieją i uwierzcie mi, nieraz miałem tak, że ktoś na mnie trąbił a i w ogóle, także dlaczego? No słuchajcie, ja mam tylko sześć punktów, mo- możliwość zdobycia przez dwa lata. No nie chciałbym brać i, i stracić tego prawa jazdy, tak? Więc no chyba to jest zrozumiałe, logiczne i, i poniekąd y, mm, akceptowalne, tak? No ale niektórzy nie rozumieją. Ja nie posiadam też e, tak zwanego e, literki P jako świeży kierowca. Mm, Bardzo dużo osób, które zdają prawo jazdy. E, o właśnie, no jak ten samochód, ten Peugeotik naprzeciwka, posiadają takie samochody. Na tych samochodach jest literka P i, i, i generalnie rzecz biorąc w większości przypadków tak to wygląda, nie? No nie przejadę, człowieku, dawaj. A nie chcę też przypierdzić, przypierniczyć. Więc jak przejedziesz sobie ciężaróweczkę, to ja se mogę ruszyć. I zobaczcie, jak to się jedzie. Ja jadę praktycznie na lusterko. A, to było ostatnio nawet, co, co mówiłem, że o nie, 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 to już tym Kawasaki to tu sobie nie przejedziesz, czy czym tam. No i widzicie, no i niektórzy łamią przepisy, jak sami widzieliście, niektórzy, o tak jak tym dafem tutaj, będzie kombinował, słoń pod górę. Pani se przechodzi, jak sami widzicie, to jest właśnie Anglia, tutaj nikt się niczym nie przejmuje. E, każdy wychodzi, każdy się, wiecie, pff, liczy, jak to wygląda. Tym sobie mógł. No i tutaj ja bym wam pokazał, skręcę tutaj w lewo, chociaż, no tak, żeby trochę wydłużyć tego live'a, tylko i wyłącznie dlatego, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Jak wyglądają korki w tym kraju. I to jest droga, która nie jest bardzo uczęszczana, uwierzcie, znaczy jest najbardziej uczęszczana u mnie tutaj na, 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 na e, wszędzie, ale chodzi mi o to, że Jak ktoś mi mówi, po co automat manualem, najlepiej, bo wielokrotnie tak miałem, uwierzcie mi, nawet tutaj z osób, które znam w tym kraju. Po co ty automata kupujesz? W tym kraju automat to jest bzdura, tu automat nie daje rady. Ja mówię, no nie wiem, no właśnie w tym kraju automat daje radę. Ja się zaraz wam udowodnię, dlaczego automat w tym kraju daje radę. No właśnie dlatego. Właśnie dlatego automat w tym kraju daje radę, jak sami widzicie. Bo yy, no zobaczcie, jaka to jest jazda. Ja mam trzy, trzy mile, no bo ja mam w milach trzy cztery na godzinę, także tutaj to nie jest tak dużo. Eee, tak jakbyście mieli jechali piątką. No i też trzeba uważać, tu są światła, które po naciśnięciu przychodzą ludzie. Na wszystko trzeba mieć oczy, zakazy, nakazy, różnego typu pierdoły. Eee, wszechobecni skuterzyści. Kolejny Lexusik jedzie. Powiem wam, że od czasu, kiedy, kiedy mam Lexusa, widzę więcej Lexusów na drodze. To jest ciekawe. Do Toyoty to widać, ale Lexusy rzadko, nie? Także, także wiecie. No tu nauka jazdy. Ja na takim podobnym, no na takim samym, tylko starszy model się uczyłem. Właśnie na takim Oplu, co tutaj po prawej był, teraz jechał. Tyry, tyry, ty. Także tak to wygląda. Tam był znak keep clear, czyli że nie powinienem na tym stać, żeby powinno być puste. Nie jest to jakieś tam nominalne, nie trzeba aż się tak z tym sztafirować, ale tu bardziej chodzi o to, że o, tutaj już trochę taki ryzyk fizyk zrobiłem, ale chodziło o to, żeby właśnie e, trzymać. Witam serdecznie kolejne osoby, kogo witam, kogo goszczę. Dzień dobry wszystkim, żółwior największy. Przepraszam, że nie odpowiadam na pytania jakiekolwiek. Stoję w korku. Sławek po Watford je. O, coś tam przeczytałem. Sławek po Watford jedzie. No jeżdżę, no jeżdżę, no. No jeżdżę. Powiem wam, że... Znaczy, pojedziemy jeszcze gdzie indziej kawałek. Trochę naokoło i to naprawdę naokoło jadę, strasznie. Bo do mojego domu to ja już bym w nim był. A dzisiaj sobie pojechałem, o, żeby wam pokazać, no bo dzisiaj jest ten A T S-ik, a że mi wygodniej po prostu, to sobie dzisiaj pojechałem, o, po kartę Steama za dziesięć funtów, żeby sobie doładować konto i, i, i nie muszę płacić w dniu dzisiejszym, także będzie ok.
Także tak to wygląda. No i teraz ktoś mi powiedział, no okej, no i dlaczego nie, nie, nie ten, nie, nie normalny e, manual? No właśnie dlatego, sami widzicie. To jest chociażby przykład, dlaczego nie manual. E, właśnie dlatego. Właśnie dlatego, nie wiadomo jakie manewry niektórzy robią. Właśnie dlatego nie manual, bo tu się nie da jeździć manualem, jak sami widzicie, tak? Wszystko jest jedynka, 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 jedna i wielka jedynka i nic innego. Także wiecie, tak to wygląda. Ja sobie otworzę okno, bo powiem wam, że duszno, chociaż mam klimę włączoną, ale jak się stoi, to się stoi. Mam nadzieję, że wszystko ok wygląda, chociaż widzę, że to jest... No, myślę, że teraz mogę zakończyć i w tym momencie zacząć E T S-a. Nie uważasz? Czy uważasz, że w tym momencie będzie z E T S-a? A czy zobaczyłeś na początku tego filmu, kolego, akurat zobaczyłem wiadomość, że dzisiaj będzie A T S. Druga sprawa, jaki jest tytuł tego filmu? Trzecia sprawa, czy jest coś wspomniane o E T S-ie? Czwarta sprawa, czy tylko naprawdę E T S-em człowiek żyje? E, odpowiedz mi na to pytanie, jeżeli tylko E T S-em człowiek żyje, to dlaczego śpisz? To jest moje drugie pytanie. Przepraszam, że tak bezczelnie i chamsko, ale no myślę, że takie pytanie też nie jest na miejscu, zważywszy, że no co, co ja mam, no to teraz co? Wyjść z samochodu, pojechać do domu, najszybciej włączyć E T S-a, koniec, nie ma świata, nie widzimy poza E T S-em, nie można pokazać nic, bo E T S się liczy i koniec, kropka. Kolego, ja powiem tobie tak, wiesz o tym doskonale, że u mnie jest, jest dwieście dziewięćdziesiąt osiem filmów, powiedz mi, ile obejrzałeś. No czy tam dwieście osiemdziesiąt, powiedz mi, ile z tego E T S-a obejrzałeś, bo chciałbym się dowiedzieć. Ile moich siedemset godzin jazdy obejrzałeś ee, z tego, na live'ie? I na live'ie mówię, będąc na live'ie, a ile obejrzałeś e, poza live'em chociażby, bo wszystkie dane są cały czas, tak? Nie ma większego problemu, żeby sprawdzić. Więc wiecie. Także wybacz mi trochę szczyt bezczelności, ale no jak Kuba Bogu, tak Bóg kupie troszeczkę. No i uważam, że trochę, trochę takie, no wiecie, wszystko mogę zrozumieć, ale bez przesadyzmu. Robię co innego, robię dla was co innego. Znaczy, no dla ciebie też, kolego, no a widzę, że nie wszystko to działa tak, jak powinno działać. Także wiecie.
No ale cóż, no, takie jest życie. Będziemy się telepali za śmieciarką, coś czuję. Bo ja tu w żaden sposób nie, nie wyrobię. I to są takie drogi, zobaczcie, to jest to, o czym ja mówię, że e, miejsca tak naprawdę, nie no, nie będę się za nią pierniczył, skręcimy. Miejsca za tą, no zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No to właśnie tak to wygląda. Tak wygląda, że o, tu macie piękną drogę. To jest jedna z najpiękniejszych, jaką, jaką kiedykolwiek znam. Wszyscy dokładnie tak samo. Jedziecie. Szeroka jest, tak, ale no... Rozumiecie fakt chyba. Chyba rozumiecie fakt. Witam serdecznie kolejne osoby, kogo witam, kogo goszczę. Słuchajcie, odniosę się później do filmie, do komentarzy ewentualnie. E, ewentualnie oczywiście jak pytania, to na Discorda zapraszam z całego serca, bo, bo wiadomo. A mówię, ja już jadę do domu w tym momencie, miałem jechać trochę dalej, ale informację otrzymałem, czego wy nie widzicie, a ja es em esy dostaję. Także wiecie, es em esa dostałem, no i, no i nie, no i muszę jechać do domu, także. Także tak to wygląda. Sami widzicie, prędkość podróżna jest bardzo, bardzo duża, tak? No i państwo sobie przechodzą na czerwonym świetle i nic nie można zrobić. Ja przez to blokowałem trochę, bo nie mogłem szybciej przy-, po-, pojechać. Tak to właśnie wygląda cudownie. Teraz pan z B M W będzie chciał ruszyć, a nie będzie chciał ruszyć, okej. Eee, drogi, jak sami widzicie, dziury, czyli nic, zachód nie jest niczym nieadekwatnym, nienormalnym. Tu macie skanie na czerwonym, kurde. Niedobrze, ale nie widziałem. Wiedziałem, czy ten chce przejechać, czy nie. Już byłem na drodze, także no cóż, trudno się mówi życie. Mam nadzieję, że mandatu nie dostanę. Także tak to, szanowni wy, wy, państwo, wygląda. No i cóż. Param, pam, pam, pam. A powiem wam, że no jest, jest, jest mo-, mocarność tutaj w takiej, w takich trasach, takich drogach. No bo co jak co, ale zobaczcie, będziecie mieli po drugiej stronie tutaj. Ja bardzo często właśnie stąd wyjeżdżam, o tu jest pusto dzisiaj. Już. Bo rano jak jechałem, to oczywiście korki. Korki, korki, jeszcze raz korki. I tyle w tym temacie. Pan z lewego pasa, no można, czemu przecież tu nie ma dwupasmowej. Także Kiedyś robiłem live'a właśnie jak na pieszo szedłem, no to tędy właśnie. I stąd robiłem live'a. Stąd właśnie robiłem live'a, jak podążałem do mojego domu. Także sami, sami widzicie, gdzie to było, nie? No ale ładne słoneczko, no te kolorki będziecie mieli jako takie. Także dość, dość sporo. Trochę widać, trochę nie. Ale to jest wieczna, wieczna jazda pod prąd trochę. Tak, pod prąd. Dlaczego mówię pod prąd? No na, na połowie, połowa na mojej linii, połowa na, na linii właśnie ee, no, drugiej strony, tak? No zresztą zaraz zobaczycie, ta droga to jest akurat właśnie jedna z najbardziej marginalnych pod tym względem. Codziennie nią wracam do domu, dzień w dzień, tu dziura po lewej stronie, czym doskonale wiem, że jest. Tu jest eleczka. I tak to wygląda właśnie. Taka to jest cudowna jazda. Taka to jest cudowna jazda. Tutaj jeszcze kamery zamontowane, trzydziestka, żeby była, bo oczywiście przekroczenie, no to wiadomo, mandacik. Duża nie jest ta odległość, no ale widzicie, jedna prosta i, i, i kamerują z dwóch stron, tak? Tu Maserati stoi po prawej, jak ktoś lubi, to to ładne, fajne, stoi całe dnie, nie wiem czemu stoi całe dnie. Tak se stoi i tyle. Także tak to wygląda. No my sobie oczywiście skręcimy, bo ja tu skręcam. A i to jest jazda właśnie w cudownych warunkach angielskich. Tak, nie dziwcie się, to jest jazda po lewej stronie. I nie dziwcie się, proszę, że jazda po lewej stronie jeździ się po lewej stronie. Nie jadę pod prąd. Absolutnie nie. No, tu będę miał cudowne parkowanie, coś czuję. I tak to wygląda. Szanowni Państwo, no co ja mogę więcej powiedzieć? Prawie dojechałem do domu, także zaraz będę kończył tego lawidła. Zważywszy, że mówię, no chciałbym niedługo wejść na A T S a, z wami podziałać troszkę. Także wiecie, żeby nie było ale.
Mhm. Macie drogi, wspaniałe drogi, zobaczcie po prawej stronie. Bardzo często są takie drogi, że macie normalną drogę i to jest normalna międzymiastowa i macie drogę międzymiastową, a na drodze międzymiastowej właśnie jest taki mur z jednej i z drugiej strony i dwa samochody albo ciężarówka jedzie. No i choćbym nie wiem co, nie zrobicie nic. Także, także no co, no, no są, są sytuacje, są, są zdarzenia, są kwestie, no jakby nie patrząc, bezsensowne i, i tak to wygląda, nie? A wy się też nie dziwcie, że ja jadę powoli, bo tutaj nie można szybciej jechać, tam nie ma jak nawet szybciej jechać. Po pierwsze, ja nic nie widzę tutaj dookoła, bo, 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 bo. Dobra, ja tu na chwilkę zaparkuję, pożegnam się z wami i będziemy dalej niedługo się widzieli na E T S. Szanowni Państwo, no tak to wyglądało. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Żółwior dla walki i do zobaczenia za niedługo się widzimy na A T S-ie. Cześć!